Witajcie! Nikola Tesla, legendarny fizyk i wynalazca, którego geniusz nie przestaje zadziwiać. Był pierwszą osobą, która wynalazła prąd przemienny. Chciał, aby każdy człowiek na Ziemi miał dostęp do elektryczności. Na przełomie XIX i XX wieku wielki wynalazca powiedział: telefon przyszłości będzie można nosić przy sobie, wkładając go do kieszeni kamizelki. Bez wychodzenia z domu można dostać gazetę codzienną, która zostanie wydrukowana bezprzewodowo na jakimś urządzeniu, a samochody będą elektryczne. Prąd przemienny, bezprzewodowy przesył energii, światło fluorescencyjne, zegary elektryczne, silnik zasilany energią słoneczną, radio, przewidywanie pojawienia się samochodów elektrycznych, internet, komunikacja komórkowa. Trudno w to uwierzyć, ale za wszystkimi tymi odkryciami stoi jedna osoba. Niestety wiele pomysłów Tesli nigdy nie zostało zrealizowanych za jego życia ze względu na brak wsparcia finansowego, ale wśród nich były naprawdę wyjątkowe wynalazki, o których opowiemy w dzisiejszym filmie. Bezprzewodowy przesył energii elektrycznej. Około 120 lat temu na wystawie światowej w Chicago w 1893 roku Tesla zademonstrował bezprzewodowe przesyłanie energii elektrycznej poprzez zapalenie szeregu żarówek fosforowych w procesie zwanym indukcją elektrodynamiczną. Marzył, że pewnego dnia taka technologia pomoże nam przesyłać energię elektryczną na duże odległości w atmosferze, zapewniając oddalonym obszarom energię potrzebną do komfortowego życia. Teraz, ponad 100 lat później, duże firmy, takie jak Intel i Sony, są zainteresowane wykorzystaniem bezpromienistego transferu energii w takich urządzeniach jak telefony komórkowe, abyśmy mogli ładować baterie bez kabli zasilających. Teleforce. Legendarny wynalazca poświęcił wiele czasu pomysłom na szybkie zniszczenie armii wrogów, którzy postanowili rozpocząć wojnę. Pewnego dnia odkrył sposób, jak to wdrożyć. Teleforce to nazwa jednego z najbardziej kultowych i kontrowersyjnych wynalazków Tesli. 78-letni fizyk postanowił podzielić się z opinią publiczną ideą jego powstania i 11 lipca 1934 roku w The New York Times ukazał się sensacyjny artykuł. Tesla szczegółowo opowiedział w nim o wynalazku. Według wynalazcy pewne urządzenie mogło wyeliminować do 10 tysięcy żołnierzy w odległości 400 kilometrów. Urządzenie opierało się na wykorzystaniu wiązki jonów metali, które miały pędzić z prędkością niemal 500 000 kilometrów na godzinę. Ich moc miała osiągnąć monstrualne 100 miliardów watów. Oznaczało to tyle, że wróg ponosił natychmiastową śmierć. Teleforce błędnie nazwano promieniem śmierci, więc Tesla poinformował, że jego projekt nie ma nic wspólnego z tą koncepcją. Według niego nie da się wytworzyć potrzebnej ilości promieni, a ich intensywność gwałtownie maleje wraz z odległością. W swoim projekcie wykorzystuje cząstki, a nie promienie.
Tesla zrozumiał, że na realizację projektu będzie potrzebował dużo pieniędzy. Następnie postanowił zwrócić się do najbogatszego amerykańskiego przedsiębiorcy Johna Morgana, który wcześniej sponsorował jego pomysły, ale niestety tym razem odmówił. Wielki wynalazca próbował również skontaktować się z brytyjskim premierem Chamberlainem, jednak jego propozycja nie wzbudziła zainteresowania państwowego działacza. Po różnych próbach uzyskania wsparcia finansowego na rzecz pokoju na świecie, Tesla zwrócił się do przywódców różnych krajów, takich jak USA, Kanada, Anglia, Francja i ZSRR. Aby udowodnić powagę swojego projektu, przesłał dokument naukowy pod tytułem Nowa sztuka przesyłania skoncentrowanej, nierozproszonej energii za pośrednictwem mediów naturalnych. Opisał w nim rurę próżniową z otwartym końcem i uszczelnieniem gazowym, która pozwalała wydostawać się cząstkom, a także metodę ładowania cząstek do milionów voltów oraz metodę tworzenia i kierowania niedyspersyjnych strumieni cząstek poprzez odpychanie elektrostatyczne. Transport powietrzny. W 1913 roku Tesla ostrzegał ogół społeczeństwa, że pewnego dnia ludzie zobaczą go lecącego po niebie z Nowego Jorku do Colorado Springs. W kolejnych latach po pierwszym locie braci Wright wielu naukowców, w tym Einstein i Edison, było zdeterminowanych stworzyć własną maszynę latającą. Na początku XX wieku zgłoszono wiele patentów na ekscentryczne projekty różnych wynalazców i oczywiście Tesla nie był wyjątkiem. W 1928 roku w wieku 72 lat Nikola Tesla otrzymał swój ostatni patent zatytułowany Urządzenie do transportu powietrznego. Statek powietrzny został znakomicie zaprojektowany i przypominał zarówno helikopter, jak i samolot. W swoim projekcie Tesla opisał i naszkicował otwarty statek w kształcie pudełka z odchylanym śmigłem i skrzydłem. Według Tesli urządzenie miało ważyć około 363 kg, a samolotem można było wystartować z dowolnego miejsca, czy to garażu, czy nawet dachu. Jego koszt miał wynosić $1000, niezależnie od celu, dla którego został zakupiony. Ten nowy wynalazek stał się protoplastą nowoczesnego samolotu typu tiltrotor, czyli samolotu pionowego krótkiego startu i lądowania. Niestety Tesla nigdy nie miał pieniędzy na zbudowanie prototypu i nigdy nie poleciał w przestworza od Nowego Jorku do Colorado Springs. Fala pływowa. Tesla opowiedział gazecie New York World o swoim kolejnym wynalazku mającym na celu zapobieganie wojnom. Jego projekt polegał na wykorzystaniu telegrafii bezprzewodowej do detonowania potężnych materiałów wybuchowych na morzu. Potężna eksplozja wywołałaby fale pływowe tak duże, że byłyby w stanie wywrócić całe floty wroga. Gazeta pisała, że sztuczna fala pływowa może sprawić, że siły morskie będą tak samo bezużyteczne jak papierowe łódki, którymi bawią się małe dzieci. Według Tesli jego wynalazek może przybliżyć dzień pokoju panującego na całym świecie.
Robotyka. W 1898 roku Tesla otrzymał patent opisujący zdalne sterowanie radiowe. Na wystawie elektrotechniki w Madison Square Garden publicznie zademonstrował swój pierwszy działający model robota pod postacią statku sterowanego falami radiowymi. W ten sposób Tesla udowodnił oniemiałej publice, że można obejść się bez przewodów. Wynalazek ten słusznie można było nazwać początkiem robotyki. Tesla powiedział, że sterowana radiowo łódź wywołała taką sensację, jakiej nie wywołał żaden inny wynalazek. Jak to często bywało w przypadku jego wynalazków, wiele osób nie wiedziało, jak zareagować na fantastycznego robota. Niektórzy z obecnych myśleli, że Tesla kontrolował statek za pomocą umysłu. W rzeczywistości wysyłał sygnały do mechanizmu za pomocą małego pudełka z dźwigniami sterującymi. Amerykański patent Tesli numer 613809 opisuje pierwsze bezprzewodowe urządzenie do zdalnego sterowania, które może odbierać sygnały i jest zasilane przez wewnętrzny akumulator. Tesla nie ograniczył swojej metody do łodzi. Po otrzymaniu patentu na swój wynalazek implementował go do wszelkiego rodzaju pojazdów i mechanizmów używanych w dowolnym celu. Podczas prezentacji swojego wynalazku powiedział, że dzięki tej technologii zaledwie kilka osób może zdalnie sterować nawet setką statków morskich lub dowolnymi innymi pojazdami. Dziennikarze jednak zrozumieli te słowa na swój sposób i zaczęli pytać, czy Tesla może zmusić łódź do samodzielnego zanurzenia się i transportu broni wojskowej. To pytanie rozwścieczyło wynalazcę, ponieważ miał negatywny stosunek do wszystkiego, co dotyczyło się wojny. Tesla wyjaśnił reporterom, że jego technologia ma na celu ułatwienie pracy człowieka, a w niedalekiej przyszłości roboty będą mogły wykonywać najbardziej pracochłonne zadania. Niestety wynalazek Tesli na tyle wyprzedzał swoją epokę, że ci, którzy go obserwowali, w ogóle nie mogli zrozumieć jego praktycznego zastosowania. Maszyna wywołująca trzęsienie ziemi. W 1898 roku Tesla podczas jednego ze swoich eksperymentów zdołał przestraszyć prawie cały Nowy Jork. Opracował generator wibracji, który zatrząsł budynkiem oraz wszystkim dookoła. Samo urządzenie ważyło około kilograma, ale naukowiec mógł dostosować czas wibracji z taką częstotliwością, że każda najmniejsza wibracja dodawała więcej energii załamaniom fal budynku. Przy wystarczającej liczbie małych wstrząsów nawet największy budynek mógłby rozpaść się na kawałki. Zdając sobie sprawę z potencjalnego niebezpieczeństwa swojego wynalazku, rozbił generator młotkiem i poprosił swoich pracowników, aby w razie czego powiedzieli, że nie mają zielonego pojęcia na temat przyczyn tego trzęsienia ziemi.
Istnieje legenda, że po śmierci Tesli w 1943 roku wiele jego prac naukowych zostało skradzionych. Rysunki ulepszonej wersji Teleforce, zwanej także Promieniem Śmierci, miały największą wartość dla FBI i innych organizacji rządowych USA. Następnego ranka po śmierci wynalazcy jego bratanek, jugosłowiański urzędnik Sawa Kosanowicz, postanowił pospieszyć do pokoju wujka w hotelu New Yorker. Po sprawdzeniu pokoju stwierdził, że z sejfu zniknęły niektóre dokumenty techniczne oraz czarny notatnik, który Tesla starannie prowadził. Zastępca dyrektora nowojorskiego biura FBI Peter Foxford został wezwany do zbadania sprawy kradzieży. Według niego rząd zainteresował się bezpieczeństwem dokumentów Tesli i cały jego majątek został zajęty. Do analizy znalezionych dokumentów wezwano Johna Trumpa, inżyniera elektryka z Komitetu Obrony Narodowej i Badań Naukowych. Po dokładnym przestudiowaniu doszedł do wniosku, że wszystkie przemyślenia i wysiłki Tesli na przestrzeni ostatnich 15 lat miały charakter spekulacyjny, filozoficzny i poniekąd promocyjny, często związany z przemysłem i bezprzewodowym przesyłem energii. Po zakończeniu II wojny światowej broń promieniowa ponownie zaczęła cieszyć się większym zainteresowaniem. Kopie dokumentów Tesli zostały przesłane do bazy sił powietrznych Patterson w celu przetestowania realizacji konceptu wynalazcy. Niestety jednak wyniki eksperymentu nigdy nie zostały opublikowane. W 1952 roku pozostałe dokumenty i majątek Tesli wróciły do Belgradu, gdzie na jego cześć utworzono muzeum. Przez wiele lat zachodni naukowcy nie mogli uzyskać dostępu do większości dokumentów znajdujących się w archiwum wynalazcy. Zakaz ten nie dotyczył jednak naukowców radzieckich, którzy w latach 50. przyjeżdżali w ramach delegacji. W 1960 roku sekretarz generalny Komitetu Centralnego KPZR Chruszczow oznajmił Radzie Najwyższej, że w Związku Radzieckim trwają prace nad nową, fantastyczną bronią. Ta wiadomość wywołała strach na całym świecie, a wielu naukowców uważało, że prawdziwy projekt Teleforce wpadł w ręce Chruszczowa. Tymczasem Stany Zjednoczone kontynuowały próby stworzenia broni promieniowej. W 1985 roku Agencja Zaawansowanych Projektów Badawczych Obrony rozpoczęła ściśle tajny projekt, który miał na celu opracowanie broni z wiązką naładowanych cząstek. Ze względu na wysokie koszty finansowe oraz czasowe, projekt ten został porzucony. Sami amerykańscy naukowcy zaprzeczyli, jakoby kiedykolwiek wiedzieli o dokumentach Tesli. Pod koniec lat 70. Amerykanie stwierdzili, że w pobliżu granicy chińsko-sowieckiej powstaje zakład produkujący broń wielkogabarytową. Następnie w 1983 roku prezydent Ronald Reagan ogłosił strategiczną inicjatywę obronną i wezwał amerykańskich naukowców do użyczenia swoich talentów na rzecz pokoju na świecie i rozpoczęcia prac nad kosmicznym systemem obrony przeciwrakietowej na wielką skalę.
Po pół wieku badań i miliardach inwestycji program w dalszym ciągu uznawany jest za porażkę, gdyż nigdy nie stworzono środków ochrony przed atakiem rakietowym z prawdziwego zdarzenia. Przez wiele lat naukowcom nie udało się odnaleźć zaginionych dokumentów Tesli. Prawdopodobnie gdyby Nikola Tesla znał sposób na dokładną projekcję śmiercionośnych wiązek energii przez atmosferę, to bardzo możliwe, że były one przechowywane tylko i wyłącznie w jego głowie. To wszystko na dziś. Jeżeli ten film okazał się interesujący, zostawcie polubienie, a także komentarz pod spodem i do zobaczenia już wkrótce.